Ten wjeżdża, odpalana jest kamera. W górę leci lewa dla każdego rajdera.
Siemano, siemano, z tej strony Danny. Kolejny odcinek. Na łączach jest z nami
Seba?
i Miska, ale nie na łączach. <laughs> Bo debil kupił interkom, ale go nie założył. No, jedziemy przetestować nowe winkle. Przełęcz Kocierzyna, Kościerzyna, coś w ten deseń. No, jesteśmy tak w połowie trasy. Obecnie za Pszczyną, ładne drogi, temperatura jak w piekarniku. No tak słowem wstępu, zobaczymy, co będzie dalej. Misją. Coś do kamery teraz. Jedziemy jakimiś wioskami. Robi się bardzo przyjemne, ładne widoczki, pola. Nawet asfalcik znośny.
900 metrów. Na rondzie drugi zjazd.
Szok, tutaj rondo będzie.
No tak chyba to.
No. No. Albo Ospa wrzucił ten filmik, jak gumuje na tym R6, nie?
No, no, no.
Ciekawe, czy kupi sporta. <laughs>
Może być, bo to zaraźliwa choroba ostatnio.
No. Kurwa, zaś nie wiem, gdzie mam jechać.
Na rondzie drugi zjazd.
A, prosto. Uwaga, próg. A, krótka pauza w Andrychowie. Zaraz wjedziemy na przełęcz, zaś nie pamiętam, jak się to nazywa, Kocierzyna. No, nowe miejsce do sprawdzenia. Widziałem filmik na necie, wyglądało dobrze, także kolejne ujęcie już będzie, mam nadzieję, z winkli. No, także trzeba.
No, oby, bo motorem to nie będziemy jeździć chyba, nie?
No. <laughs> Tylko gorzej jak fu, kurwa, do kominiarki mi mucha wpadła, no nie wierzę.
<laughs>
Dobra, zamykam szybę. Boję się tylko, że tam będzie od chuja aut.
Może tak być, tym bardziej, że niedziela, kurwa, nie.
No. Kurwa, skuterowi pokazałem.
Ja, wstyd. Niestety.
No. <laughs> Przy łokciu od razu.
Testuję nowe ustawienia GoPro. Na necie potem poszukałem, żeby taki bardzo cinematic ujęcia wychodziły, to żeby migawka była na dwukrotność klatek na sekundę ustawiona.
No. No. Okej.
Czyli po pierwsze odpaliłem 160 FPS-ów, no i migawkę to jest tam 1 na 120, nie?
No.
No <clears throat> i zobaczymy, tylko że przy tym zaś musisz uważać, bo jak masz automat, no to wiesz, wjeżdżasz do ciemności, no to ci przestawi,
No, tak.
a tu będzie dupa, no ale... Tylko bo to generalnie dosyć dużo łapie, ale ja na szczęście mam ten filtr ND.
No.
Także no zobaczymy.
No.
Dobrze jest.
Dobra, się skończy.
No tylko, że tu taka wąska droga, to fajnie pojeździć, ale tak jak gadaliśmy, tu nie potrenujesz chyba.
No.
Droga kręta, 9 km znak.
No i chuj, dwa auta, nie?
Zaraz ich nie będzie. Mam 1000 możliwości, żeby ich wyprzedzić.
<laughs>
Auto. Ale za nim pusto. Tu za chwilę będzie nawrotka w lewo. W prawo.
Okej.
Znaczy się chyba tutaj, bo...
Ten ostry taki.
No, tu teraz będzie nawrota. No fajny winkiel, tylko że jadę 30 na godzinę.
Bo się go wystraszyłem na koniec.
To też jest taki długi łuk. Auta trzy jadą, potem pusto.
Tragedii super.
No. Teraz jest puściutko jak coś. Tu taki mocniejszy zakręt. No. <clears throat> Tu jest nawrót w prawo. I auto wyjeżdża. Ale dobrze, że wyjechał, bo tu jakieś wertepy niesamowite. O Jezus, i konie jadą. <laughs> Kocierz, a co to tam? Jakaś buda. Aqua Kocierz. To jakieś termy chyba. Chyba że po prostu aquapark. No, myślałem, że tu lepszy asfalt jest.
Już nie jest tyle.
No, ja nie ma źle. To całkiem, całkiem trzyma tempo.
Co to tam było?
Tu zaraz nawrotka w prawo. I się nie zdziwcie. Bo taka dość dość. No, ale dobrze, że sobie tą mapę odpaliłem, bo szłoby się zdziwić.
No.
Ale jak tak hamuję cały czas z góry, no to czuję te nadgarstki trochę. Uwaga, auto.
O, a co tu się zaczyna? A, to wszystko, to 50 metrów takiej drogi. Uwaga, skrzyżowanie.
Kurwa, ładnie ktoś tu złożył, kurwa.
No. Chłop biegnie. <clears throat> Ale tu już by szło pojeździć. Możemy sobie ten kawałek potem zawrócić.
No.
Do tej...
Tutaj na parking, kurwa, i z powrotem, nie?
No tu jeszcze będzie fajnie. No tu jest elegancko.
No, to jest fajne. Prosta droga, a winkle, w sensie nie stromo, no.
No. O, tu jest parking, ideolo. I to będziecie mnie widzieć.
Ty tam zjechałeś?
Tak. Tam na te skrzyżowanie nie ma po co zjeżdżać.
Okej.
Jedziemy sprawdzić winkle w drugą stronę.
Ale może być lepiej, bo nie jechało aż tyle samo.
No. No, tylko że teraz jest przed nami dużo, ale...
No właśnie, lepiej to było. <laughs>
Boże, tego Janusika to ja zaraz rozwalę. Debil się mnie zapytał, czy nawigować i mi się mapa nie przesuwa.
A.
Ja już z mapy wyjechałem.
Ale moment zapierdolił.
<laughs> A tu już tego asfaltu nie ma.
No, to już jest koniec.
To kawałek podjedziemy i tyle. Chyba że jedziemy na ten szczyt, na ten parking, zobaczyć, co to było.
To też można cofnąć na parking, na
Ale szpetny ten podjazd. O, a Janosik już się w ogóle wyłączył. Stwierdził, że tryb offline.
No to fajnie by było, ale ten asfalt taki potargany jest.
No. Jakby przyjemnie pojeździć się da, ale pogłupieć już to nie.
No.
Chłop mi wyjechał na środek drogi.
Ja już jestem na tym parkingu. Co to jest? A, to jakiś aquapark faktycznie. Oj, kurwa, co ja robię?
Szkoda, że majtek nie wziął.
<laughs>
<laughs>
O, jedziemy na szczyt.
Nie, a może to będzie coś restauracja w komentarzach.
Leśny park atrakcji.
Oj. Ten koń nie jest samotny. <laughs>
No. A, tu już jest koniec. <clears throat> Dobrze, drugi raz zjeżdżamy przełęczą. Na czubku był jakiś aquapark i restauracja, ale tak to nic więcej, widoku żadnego. To teraz jadę bez mapy, już w ogóle nie wiem, jak te zakręty idą.
Przypomina mi się ten mem takiego smutnego gościa i kiedy samochody jeżdżą po twoim prywatnym torze wyścigowym.
Tak, tak.
Ty, jakby nie ilość aut, to tu są lepsze winkle niż tam.
No serio, i droga zajebista. Dobra.
Zaraz jadymy. O, kalibra.
Jaki wydech, zobacz.
Po przerwie jedzonkowej wyjeżdżamy <clears throat> po naszej prawej Jezioro Żywieckie. Ładnie to. Uwaga, bo rower jedzie, jeszcze środkiem. Tu jest śliski ten asfalt w chuj.
No, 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 no.
Mi się tu Triumf kiedyś przodem poślizgnął.
Jak mi się tam sobie
No on tam zawracał.
Chłop wcis się przede mnie, co się wymusił mi, jedzie w ciągu dnia na przeciwmgielnej, włączony kierunkowskaz. Bailando.
Ten wjeżdża, odpalana jest kamera. W górę leci lewa dla każdego rajdera.